Cześć wszystkim, jestem na kanale Sara Włodek. Poznajcie, poznajcie na kanale, jak wczoraj byliście słuchało jeszcze tego, że będzie, bo wczoraj posłuchaliśmy tego na same. Wiemy, czy będziemy, zobaczymy, czy będzie działał i wy przekonajcie sobie, bo wiemy, że zobaczymy się na godzinę już teraz. E, osiemnasta, e, osiemnasta pięćdziesiąt pięć i wiemy, czy wszyscy razem się pobawimy razem z muzyki mojej Harmonix. Zobaczycie, jak przekonamy się. I z Danielem zobaczymy się na Daniela, to subskrybujcie kanał i napiszcie w komentarzu suba i subskrybujcie na kanale na YouTube Daniel Daniel. Dobra, do zobaczenia na odcinku o godzinie osiemnastej pięćdziesiąt pięć. Trzymaj się, stareka, nara.